Planeta Draconis, Strażnik Dinozaurów. Załoga statku EOS II, kapitan Aira Juno, naukowiec Sam i pilotka Greta, od dawna przemierzała kosmos w poszukiwaniu nowych światów. Gdy na ich radarach pojawiła się planeta Draconis, wiedzieli, że odkryli coś niezwykłego. Zielona kula, spowita mgłami, pełna dżungli i pasm górskich zdawała się pulsować życiem. Aira spojrzała w okno mostka. Nie widzę oceanów, żadnych mórz, tylko lasy, góry i mgła. Planeta wygląda jak relikt sprzed milionów lat. To jak wehikuł czasu, dodał Sam, ściskając notatnik. Może znajdziemy tu życie, które dawno wymarło na Ziemi. Albo coś, co nigdy nie powinno istnieć, mruknęła Greta. Ich statek matczyny pozostał na orbicie. Na powierzchnię polecieli skifem, małym pojazdem zwiadowczym dla kilku osób. Gdy weszli w atmosferę, mgły gęstniały jak mleko i wtedy niebo pociemniało. Z obłoków wyłoniło się coś gigantycznego. Ćmomotyl, rozpiętością skrzydeł dorównujący stadionowi. Skrzydła połyskiwały wzorami jak ze snu, a każdy ruch wywoływał wichurę. Stwór uderzył w ich skifa, zrzucając go w dół. Alarmy zawyły. Greta z trudem utrzymała kurs, a maszyna runęła na gęstą dżunglę. Wysiedli, a ziemia pod nogami zdawała się żyć. Każdy krok powodował, że liście falowały, a drzewa drżały. Powietrze było ciężkie, wilgotne, pełne odgłosów ryku i trzasków. Wkrótce usłyszeli wstrząsający ryk. Z gęstwiny wyszedł Reptorax, potwór jak skrzyżowanie tyranozaura i warana. Łuski błyszczały jak metal, a oczy świeciły bursztynowym blaskiem. Jego ogon uderzył w ziemię, wywołując falę wibracji. Uciekajcie! Wrzasnęła Aira. Trójka biegła między drzewa, a Reptorax gonił ich, przewracając pnie jak zapałki. W ostatniej chwili schronili się w ruinach kamiennej struktury porośniętej winoroślami. W ruinach czekał ktoś, wysoki android, pokryty rdzą i kurzem, z włóknami optycznymi tworzącymi brodę, wyglądał jak starzec z metalu. Jego oczy żarzyły się na niebiesko. Jesteście intruzami, powiedział z trzaskiem w głosie. Draconis nie należy do was. Ja jestem jej strażnikiem. Obok niego stał jego towarzysz, mechaniczny pies zrobiony z odzyskanych części. Metalowy ogon, hydrauliczne łapy, szczek jak trzask iskry. Android zaprowadził ich głębiej w ruiny, dawne laboratorium. W półmroku jarzyły się ekrany, na ścianach wisiały zapomniane narzędzia.
Ta planeta nie jest naturalna, wyjaśnił. Starożytna cywilizacja stworzyła ją jako rezerwat. Dinozaury i hybrydy mają tu żyć w równowadze. Każdy, kto ją zakłóca, ginie. Ich skif był uszkodzony, więc android zaoferował pomoc w naprawie. Wspólnie montowali kable, spawali panele. Metalowy pies szczekał, ostrzegając przed każdym podejrzanym dźwiękiem z dżungli. Noc jednak przyniosła nową grozę. Niebo rozdarł ultradźwiękowy krzyk. Nad ruinami zawisł Noctyros. Gigantyczny nietoperzostwór, skrzydła jak żagle, oczy świecące czerwienią. Jego echolokacja rozsadzała szkło i powodowała krwawienie z uszu. Android wybiegł na zewnątrz z działem plazmowym. Pies rzucił się na skrzydło bestii, wgryzając się w membranę. Potwór zawył, a ruiny zatrzęsły się. Oj, uciekajcie, ja go zatrzymam, zawołał android. Załoga wpadła do skifa. Greta odpaliła silniki. Noctyros runął na dach, chwytając pojazd szponami. Sam strzelił flarą wprost w jego paszczę. Potwór wrzasnął i odleciał, a skif uniósł się nad dżunglę. Lecieli ku miejscu, gdzie czekał ich statek matczyny. Ale Reptorax wrócił, tym razem gonił ich przez równinę, rycząc i skacząc jak huragan. Android, ciężko uszkodzony, pojawił się jeszcze raz. Tym razem zdetonował ładunek plazmowy, odciągając bestię od skifa. Jego misja była jasna, wyszeptała Aira, gdy patrzyli na eksplozję. Chronić planetę i nasz skif dotarł do orbity. EOS II otworzył luki i przyjął ich na pokład. W ciszy patrzyli przez iluminatory, gdy Drakonis znikała w chmurach. Dinozaury ryczały, ptaki drakony szybowały nad lasami, a gdzieś w ruinach czekał mechaniczny pies, wciąż strzegący sekretów razem ze swoim strażnikiem, który poświęcił się w obronie równowagi. Aira zamknęła oczy. Drakonis, planeta żywa, planeta, której nigdy nie zapomnimy.